Dzień dobry, to jest StaraLegenda. Dzisiaj chcę wam pokazać na Game Modzie, jak zrobić sobie armor. Czyli takie diamentowe, takie i skórzane. Na początek wam pokażę skórzane. Żeby zrobić skórzane, trzeba zabić kilka krów i wtedy zdobywasz przez to skórę. Tylko gdzie jest ta skóra? Chciałbym wiedzieć. A poszukam jeszcze chwilkę skóry. O, jest. Potem będzie z żelaza. No co, w domu chyba to zrobimy. Zrobię takie ładne przejście dla siebie. O, jest crafting. Pokażę wam. Żeby zrobić hełm, potrzebujemy tak. Mamy hełm. Tak robimy spodnie. Tak robimy budki. I jeszcze armor robimy tak. Tego oczywiście może być jedno tutaj. O. Dobrze. I wyglądamy, kiedy to ubierzemy. O. A, no. I tak wtedy wyglądamy. Czekajcie. O tak. Tak wtedy wyglądamy. Drugim jest żelazo. Dobrze. I teraz poszukujemy żelaza. To jest takie żelazo jeszcze nie przepalone, a my już szukamy przepalonego. Chyba już ominęło, tak sądzę, ale nie. Jeszcze pokażę wam, jak zarobić kowadło. Co? No gdzie to żelazo? O, tu gdzieś powinno być.
Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Poszukamy. O, tu jest! To wezmę od razu żelazo, złoto i diament. O, diamentów nie wziąłem, ale będę wiedział, gdzie są. To tak się robi zwyczajnie. Tak jak tam. I teraz tylko taki armor robimy. Też możemy zrobić taki wózek z tego. O. Ubiorę jeszcze armor mój. O, i nie zrobiłem spodni. No to już wiecie, jak wyglądam. Może jeszcze szybko zrobimy szybko spodnie. No jeden. Klikamy tu. A, i z nimi możemy handlować. Na przykład to i to za takie coś. To się akurat mi zwykle nie opłaca. Więc cię zabiję tylko. Ach. Główka siekiera, główka siekiera, era. Dobrze. No to czekajcie. Wyglądam tak. Oczywiście. Dobrze. Teraz wam pokażę jakby przedostatni już armor, który mogę chyba nawet powiedzieć, że jest gorszy od żelaza. Tu trzeba tak ułożyć zbroję i teraz spodnie. Luigi. Dobrze. Się. Klikam znowu E. I nałożymy, ale tak ładniejszy jakby mi wygląda ten złoty.
Patrzcie. Uj. I teraz ostatni. Co nie? Czym handlujesz najpierw? To też się nie opłaca, ale już cię zostawię. Ła! Lecę do nieba. Zobaczymy, co się stanie. Chmureczka.